Siemanko, z tej strony Marcin z Gdańskiego Sklepu Biegacza. Dzisiaj opowiem Wam trochę o ASICS Kayano Lite dwa, które miałem ostatnio przyjemność testować. Tak naprawdę rodzina Kayano, o której możemy już dzisiaj powiedzieć, że jest rodziną, zaczęła się rozrastać dwa trzy lata temu. ASICS Kayano zawsze był butem z dużą amortyzacją, ze stabilizacją, często wybierany przez biegaczy, którzy więcej ważyli lub po prostu bardzo dużo biegali. Natomiast jego waga zawsze była w miarę duża, to było w męskich rozmiarach zazwyczaj powyżej trzystu gramów. Zatem ASICS postanowił stworzyć buta, który będzie zdecydowanie lżejszy i dzięki zastosowaniu nowych pianek to się udało. Buty są dalej miękkie, dalej amortyzacja jest bardzo fajna, natomiast inne jest jej odczuwanie. Ze względu na to, że tutaj w tej przyśrodkowej części nie mamy już tego Duomaxa, który był odpowiedzialny za stabilizację butów, to jest ta twardsza pianka plus element plastikowy Trusstic. Dzisiaj tego nie ma, jest po prostu pianka, natomiast but jest jakby wyciągnięty do środka. One są szersze, co powoduje, że ta stabilizacja dalej działa i pracuje, natomiast jest zrobiona zupełnie inaczej niż to było do, do tej pory. Jeżeli chodzi o górę buta, tutaj cholewka jest meszowa. Tak naprawdę jest to cholewka z kawałka materiału, bezszwowa, super oddychająca. Tutaj widać, że szczególnie z przodu jakby jest bardziej przezierna, to znaczy, że but tutaj może spokojnie oddychać. Na bokach i przyśrodkowo jest ona wzmocniona. Sznurówki klasyk, wykończenie bezszwowo klasyk. Co do podeszwy, nie ma żadnych elementów oprócz gumy i piany. To jest taka podeszwa, można powiedzieć, full ground contact, czyli pełny kontakt stopy z podłożem, bez żadnych dodatkowych elementów. Guma odporna na ścieranie, także spokojnie. Jeżeli chodzi o samo bieganie, no i ja nie należę do biegaczy lekkich. Waga dziewięćdziesiąt pięć kilo zobowiązuje, więc szukam butów zdecydowanie z dużą amortyzacją, plus butów, które są stabilne, bo u mnie te nogi uciekają do środka. Po miesiącu biegania, co mogę o nich powiedzieć? But fajny, wygodny, z początku lekko mi poobcierał piętę, to jest też związane z tym, że on jest wyciągnięty i przy uciekaniu mojej nogi do środka spotykał się tu z oporem, ale już teraz jest, jest w porządku. Generalnie but dla mnie wielozadaniowy, taki, który y, mogę zrobić troszeczkę żwawszy trening, y, żwawszy, czyli to jest cztery trzydzieści na kilometr, u mnie teraz nie szybciej, ale też dłuższe wybieganie, nie obciera, y, dobrze oddycha. Generalnie dla mnie bardzo w porządku. Dla kogo? Przede wszystkim dla ludzi z większą wagą, dla ludzi, którzy biegają dużo kilometrów i szukają czegoś nowego, co będzie dawało amortyzację i komfort, ale nie będzie dużo ważyło, czyli nie będą ciążyły. But jest generalnie bardzo przyjemny na nodze, jest lekki, dobrze się trzyma, nie ślizga się, to jest dzięki zastosowaniu gumy węglowej odpornej na ścieranie, ale to jest też guma, która bardzo dobrze trzyma się powierzchni. Zachęcam do sprawdzenia ASICS Kayano Lite dwa.